Witaj w drugim dniu naszej wspólnej podróży. Cała materialna kreacja, to co widzimy, dotykamy, słyszymy, smakujemy i wąchamy, wywodzi się z tego samego źródła. Źródło ma wiele nazw. Bóg, Wyższa Moc, Duch Święty, Kosmos, Wszechświat. Cała obfitość pochodzi ze zjednoczonego pola. Wszystko, co możemy odebrać, oparte jest na pięciu zmysłach. Klucz do życia w obfitości polega na zrozumieniu idei, że wszystko pochodzi ze zjednoczonego uniwersalnego pola, które czeka na nasze wezwanie. Jeżeli pragniesz więcej miłości, radości, przyjaciół, zdrowia i pieniędzy, to wszystko jest Twoje, czekające tylko na Twoje przyjmowanie. Jeżeli pragniesz doświadczyć prawdziwej obfitości, odrzuć wiarę, przekonanie, że obfitość jest limitowana. Otwórz umysł i serce na możliwości osiągnięcia wszystkiego, czego pragniesz w Twoim życiu. Obfitość przypłynie do Ciebie szczodrze i łatwo. Prawdziwa obfitość podąża za Twoją intencją, jasnym zrozumieniem, że chcemy tego, że jest to pragnienie serca, tak długo jak wierzysz, że jest to możliwe. Przywołaj obfitość do swojego życia. Ona jest wokół Ciebie i w Tobie i przynosi Ci dobrostan, spełnienie, spokój. Zostaw to, co było w przeszłości. Teraz ciesz się wszystkimi owocami obfitości. Idź prosto do źródła i delektuj się wszystkim, co tam czeka na Ciebie. W dzisiejszej medytacji postaw sobie pytanie, czego chcę więcej w moim życiu? Może chcę więcej miłości, lepszego zdrowia? Pozwól sobie w czystej intencji wyrazić to, czego pragniesz. Podczas medytacji zasadź swoje plany i pragnienia w zjednoczonym polu i pozwól uniwersum na zajęcie się detalami Twoich pragnień. Jeśli jesteś gotowy do zatopienia się w zjednoczonym polu, w źródle obfitości, skup się teraz na następujących słowach. Tworzę moją osobistą obfitość z nieskończonego, niewyczerpalnego źródła.
Tworzę moją osobistą obfitość z nieskończonego, niewyczerpalnego źródła. Zaczynamy. Znajdź wygodną pozycję siedzącą, umieszczając ręce na kolanach. Zamknij oczy. I w tym momencie wejdź do swojego wnętrza. Do tego miejsca wewnętrznej ciszy, gdzie doświadczamy połączenia z wyższym ja. Puść wszystkie myśli. Zacznij obserwować swój oddech. Wdech i wydech. Z każdym wdechem i wydechem pozwól sobie coraz bardziej się rozluźniać. Bardziej wygodnie, bardziej spokojnie. Łagodnie wprowadzaj mantrę z sanskrytu. Powtarzaj ją mentalnie i pozwalaj jej płynąć bez wysiłku. Aham Brahmasmi. Jestem boskością. Jestem absolutem. Jestem wolny od ego. Aham Brahmasmi. Aham Brahmasmi. Jeżeli w jakimkolwiek momencie rozproszą cię myśli, odczucia w ciele czy hałasy z otoczenia, po prostu intencją powróć do mentalnego powtarzania mantry. Proszę, kontynuuj medytację, a ja czuwam nad czasem. Aham Brahmasmi. Aham Brahmasmi.
I pomału, bez pośpiechu uwolnij mantrę. Wróć świadomością z powrotem do ciała. Daj sobie chwilę na odpoczynek, robiąc głębokie wdechy i spokojne wydechy. Kiedy poczujesz, że jesteś gotowy, łagodnie otwórz oczy. I dalej w ciągu dnia pamiętaj o tym nieskończonym potencjale, miej go na uwadze. Pamiętaj również o centrującej myśli afirmacji na dziś. Kreuję moją osobistą obfitość z nieskończonego, niewyczerpalnego źródła. Tworzę moją osobistą obfitość z nieskończonego, niewyczerpalnego źródła. Tworzę moją osobistą obfitość z nieskończonego, niewyczerpalnego źródła. Namaste.